Bestia dostała salami i wyżera po jednym. A może młodym niesie? Nie wiadomo. No, jeszcze masz, kotku. O, już wypadł ci. A nie, pałaszuje sama, zobacz to. Boi się, kurde. Dalej, tygrys, bo ci zjedzą. Przyjdzie murzyn i ci ukradnie salami. Ale ładnie pałaszuje. Uuu. Jeszcze dwa kawałki ci zostały, ej. Szybko atakuj. Jej. <laughs>